I dalej trwa miłe popołudnie w Belfaście. Jestem tutaj w zupełnym centrum Belfastu. Tam, tutaj właśnie widzicie Albert Memorial Clock. I niestety zaczęły jechać samochody. Albert Memorial Clock, czyli wieża z zegarem, która została postawiona w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku, żeby upamiętnić pamięć oczywiście zmarłego księcia małżonka królowej Wiktorii, która wtedy na długie lata stała się królową wdową. To jest bardzo znane miejsce, więc tam jak się umawiacie w Belfaście, to pewnie tam się umówicie. Obok taki fajny budyneczek, ten Bittles Bar. Jak chcecie zobaczyć, jaki on jest gruby, to już proszę bardzo. On jest właśnie taki gruby. Taki kąt ostry budynku i tyle. Yy, Tutaj wszystko w ogóle związane jest z królową Wiktorią. To jest Victoria Street. Za mną główna siedziba policji w Belfaście, Musgrave. Akurat Musgrave Police Station, to się nie nazywa Victoria tym razem. Natomiast za mną tutaj Victoria Square, czyli taki, no taki obszar handlowo-spacerowy, czyli takie centrum handlowe. Ono się tam bardzo, bardzo długo ciągnie i na końcu tego znajduje się z kolei Corn Market. Tu jest strasznie głośno. E, uciekam stamtąd. O, tu u góry jest taka wieża widokowa. Ona jest w tej chwili zamknięta, tutaj jest można wejść. E, na końcu tego Victoria Square jest Corn Market i to oczywiście wiadomo, że historycznie była, był właśnie rynek, rynek, no, targ kukurydziany. Także tak wygląda, taki jest klimat tutaj w centrum Belfastu. Poniedziałkowe popołudnie. Mamy olbrzymie szczęście, że nam sprzyja dzisiaj pogoda. Jest zupełnie ciepło i w ogóle nie pada. Także z, z Queen's, Boże, nie Queen's, a Victoria Square National Geographic. Całuję. Pa.